Live bez tego, ten live stracony. Czy mogę zapalić papierosa? Kurwa, ja sam teraz palę, jak najbardziej. Zakazane słowo jest w 16 minucie. To potem było na początku. No dobra, no ale okej, będę też na początku uważał. Dobra, czyli 16, 12 i coś na początku ma być. Okej, okej.
Niestety
Na początku jak jest Brock, okej, potem 16, dobra, okej. Co sądzisz o pierwszej i drugiej części Strażników Galaktyki? Którą wolisz? To jest twoją ulubioną postacią. Zdecydowanie wolę dwójkę, chociaż obie części są zajebiste, ale wolę dwójkę, a moją ulubioną postacią jest... No tak, oglądałem to niedawno, a już zapomniałem, jak się nazywają bohaterowie. Rocket jest super. No i ten główny bohater. <laughs> Jak on ma? Ten blondasek, kurde, z pluwą. Jak on ma? <laughs> Zapomniałem. Star-Lord, właśnie, Star-Lord. Star-Lord i Rocket są moimi ulubionymi. Peter Quill, właśnie. Także oni są moimi ulubionymi postaciami, jeśli chodzi. Najmniej mi się podobał Groot, ale ten pierwszy Groot z pierwszej części, ale ten drugi Groot, ten młody, młody Zawadaka, to już mi się bardziej podoba. Ale ten pierwszy Groot był chujowy według mnie. No i też ta Nebora to była ta niebieska, a ta zielona to była... No. Gamora, właśnie, Gamora. A Gamora też całkiem spoko. Gamora to jest nice, nice. Dobra, okej. No, to Nebula, nie Nebora. No właśnie mi się pomyliło, że Gamora, Nebora, dobra. Nebula to jest siostra niebieska, a Gamora to jest ta zielona. No to Gamora też jest spoko ogólnie, nie? Także... No, na dniach się będę wybierał na Strażników Galaktyki, także niedługo dam też moją ocenę. A Drax jest okej, ale ni ziębi, ni grzeje, tak powiem. Jest okej, ale ni ziębi, ni grzeje. Dobra, lecimy z Miedziem.
stało się. W końcu obejrzałem jakieś anime. No dobra, może nie w końcu, bo za dzieciaka też się oglądało, nieświadomie mimo wszystko. I właśnie
Dobra, teraz to może po prostu troszeczkę robię z siebie main character, ale ja mimo wszystko jestem ciekawy, czy Miedziu zrobi na Dragon Ball jakiś reference do mnie. Wątpię, mimo wszystko, wątpię. Ale byłoby ciekawie. No wiem, troszeczkę jak main character się zachowuje, że wszystko się kręci wokół mnie, ale jestem ciekawy, czy Miedziu zrobi jakiś reference do mnie na Dragon Ballu, ale chuj, zobaczymy. Dobra.
takim nostalgicznym
Spoiler nie zrobi. <laughs> Spoiler nie wiem.
produkcjom będę chciał się przyjrzeć w najbliższym czasie. Może z jednym czy tam dwoma malutkimi wyjątkami, ale to się potem
Bo wiecie, bo to dlatego tak mówię, że raz, że Miedziu mnie zna, a dwa, że no raczej jest świadomy tego, że prawie na każdym live go oglądam, ale to jest tylko takie moje, wiecie, pobożne życzenie.
wyjaśni. A czy można było miesiąc na oglądanie chińskich bajek niż Maj właśnie?
W filmie się okazało, że zrobi.
Bo taka szprytna nazwa mi przyszła do głowy dla tej konkretnej serii. Ani Maj. Zapraszam Państwa na Ani Maj.
Ha.
Całkiem sprytne.
4 miesiące nad tym myślałem. I tak, wiem, że swego czasu w komentarzach czy gdzieś tam w internetach unikałem tego tematu, że nie będę się zabierał za takie coś. Głównie z tego względu,
Ej, ja tak samo mówiłem. Anime? Pojebało? 2 lata później. <laughs>
że nie czuję się kompetentny. Nie śledzę tych najnowszych produkcji i nie przemawia do mnie ten styl opowiadania historii, okej? A poza tym, jak widzę rzeczy z gatunku, nie wiem, One Piece,
The One Piece is real!
Yeah, One Piece is real! Dawajcie emotki wodnego. Fali na czacie, let's go. A One Piece is real. Ja prawdę mówiąc na to, że jak zrobię film o Dragon Ballu, to będę chciał zrobić crossa z Fuzjonkiem, bo wiem, że ludzie tego chcą, a nie będziesz mógł się wymigać wymówką, że nie ma pomysłu, co bym mógł zrobić z Fuzjonkiem. Znaczy, jak mnie zaprosi, to kurwa chętnie, ale... Znaczy, wiecie co? Powiem tak. Z jednej strony chciałbym, byłoby spoko, bo super by było, ale z drugiej bym nie chciał, bo chcę mieć takiego surprise'a, co on faktycznie sam powie o Dragon Ballu, nie? Także no.
który ma 50 sezonów po 100 odcinków, to od razu mnie odpycha. Bo kiedy ja mam to wszystko obejrzeć?
Bez kitu.
Ile to w ogóle? How long is One Piece to watch? 380 godzin, czyli 16 dni. Biorąc pod uwagę brak przerw, snu i prysznica, o czym fani anime wiedzą
Niech ktoś napisze do Miedzia z propozycją, please. <laughs> Spróbujcie! Możecie pisać do Miedzia. Sure, why not?
najlepiej. <laughs> Ale doszedłem do wniosku, że może
On wszystko z kamerką. No tak, to też jest prawda, że on w sumie z kamerką wszystko miał. To byłoby ciężko. No dobra, odbiór tego filmu byłby wtedy gorszy, na pewno. Znaczy, no, powiem tak, już tak czysto teraz teoretycznie, bo nie chcę tam się wpierdalać mimo wszystko, ale tak czysto teoretycznie, to mógłbym zrobić po prostu kamerkę jak kiedyś, że po prostu nagrać filmik, kurwa, tej jebanej piłki, co nie, i to tyle.
warto będzie sobie przypomnieć jakieś klasyczne tytuły, z którymi większość z nas mogła mieć styczność. No bo kto na przykład nie widział Pokemonów w tej czy innej formie? To nawet nie podlega dyskusji, że Pokemony są bardziej wryte w naszą popkulturę niż, nie wiem, Biblia.
Jo.
No bo zapytaj człowieka, czytałeś Biblię? No gdzie tam? Może raz mi się
Mój kolega, dosłownie, nieironicznie, czytał sobie Biblię. My sobie wychodzimy, kurwa, na piwo jakieś albo coś i jak tylko ma chwilę, to czyta Biblię. Przy nas, w pubie. Naprawdę, nieironicznie.
mignęło w internecie. A widziałeś Pokemony? Tak, obejrzałem 3 sezony.
Pokemony, kieszonkowe potwory.
A wszystko zaczęło się w 96 roku, kiedy to pan Satoshi Tajiri, chyba tak, stworzył prostą grę na Game Boya, która polegała na łażeniu w te i we w te, zbieraniu tych eksperymentów genetycznych, zamykania ich w malutkich kulkach, a potem trzeba było je zmuszać do walk ulicznych z innymi bohaterami.
<laughs> Pawełku, co ty powiedziałeś dzisiaj o mnie?
No właśnie, czyli nie
Nic, Bauerku, nie mówiłem, nic. Ty chyba Fuzjonku w Q&A przyznaje się do bycia ateistą, czyż nie? No tak, znaczy, dobra, teraz żeby nie było, to nie tak, że ja mam problem, że kurwa ty debilu czytasz Biblię, tylko po prostu takie no, śmieszne, że kurczę, ziomek jest w pubie na piwie i sobie nagle Biblię czyta, nie? Takie troszeczkę niecodzienne, że tak powiem, nie? Takie bardzo, takie what the fuck, ale tak to jestem ateistą, ale nie ma czegoś takiego, że hejtuję ludzi, którzy wierzą, bo finalnie nie wiemy, kto ma rację, także no.
będziemy kwestionować faktu, że najpopularniejsza na świecie franczyza opiera się na alegorii do nielegalnych walk zwierząt.
Nie.
Tak myślałem, to lecimy dalej. No i twórcy uświadomili sobie, że stworzyli kurę znoszącą złote jaja, która zasila konta bankowe Nintendo po dziś dzień.
Bauer.
Gry, seriale, filmy, mangi, tazosy, karty kolekcjonerskie. Tego akurat nigdy nie rozumiałem. Kawałek papieru w folijce jest
To może jesteś agnostykiem. Znaczy agnostyk to jest chyba taka osoba, która coś typu nie wierzy, dopóki nie dostanie dowodu, czy jak to jest? Coś tam, muszę to zobaczyć. Agnostyk. Agnostyk. A, niemożliwe jest całkowite poznanie rzeczywistości. No, czyli że no nie mamy jakby się, nie mamy dowodu, nie mamy jak się dowiedzieć, że Bóg istnieje, czy nie. No to może bardziej jestem agnostykiem w sumie. Nie wierzy, ale nie wykluczam. No to bardziej chyba jestem faktycznie agnostykiem. Nie wierzę, ale nie wykluczam takiej możliwości. Jo. No, nie wiem.
warty kilka milionów. No a patrz ta na to.
<laughs> Tak, sześcioletni ja kiedyś zapytałem, czemu po prostu nie można drukować więcej pieniędzy i nie byłoby kryzysu. Lol, przecież to jest takie proste.
I proszę, Pikachu w folijce, po co przepłacać? Gdzie moje hajsy?
<laughs>
Ale nie jesteśmy tutaj po to, żeby oceniać moje nietrafione inwestycje, tylko przekonać się, jak samemu możemy zostać mistrzami Pokémon, idąc śladami Asha Ketchupa, któremu zajęło to podobno 25 lat, więc wypadałoby już zacząć, co nie? Oto przed państwem Pokémony, odcinek pierwszy. Play.
Gdy wyzwanie rzuci los.
Z odwagą stań i walcz!
Wszystkiego dowiemy się po śmierci i tyle. Albo i nie. Ogólnie też się ostatnio zdziwiłem, bo ja od lat, może wam ten temat poruszałem, ale ja naprawdę od lat mam takiego stracha zawsze, Że ja się samej śmierci w sobie nie boję. Nie boję się, że umrę i tak dalej. Ja się boję bardziej nicości, która będzie, co nie? Tak mi się wydaje. I co ciekawe, ostatnio widziałem Stana Lee, filmik ze Stanem Lee, gdzie Stan Lee dokładnie to samo powiedział i miałem takie, o kurwa, mam takie same poglądy, znaczy poglądy, obawy, myśli jak Stan Lee, także to jest takie fajne. On też właśnie powiedział, że nie boi się samej śmierci, ale nie jest w stanie pojąć tej nicości, która będzie trwała cały czas, nie? I to jest dla mnie najbardziej przerażające, że co, nagle cię nie ma, no ale świat idzie dalej, nie? To jest takie... Kurwa, jak to... Wow, wow, Jesus! Cała wieczność nicości, ale co to jest cała wieczność nicości? Niby można to wytłumaczyć, że to jest tak, jakbyś spał, ale... Wow! To jest takie... Jezus Maria, to tego się najbardziej boję. Tego nie jestem w stanie sobie wyobrazić. To jest dopiero pojebane. Dobra, ale nieważne, oglądamy Pokemony, lol.
Kiedy za dzieciaka wchodziła ta czołówka, wiedziałeś, że złapiesz je wszystkie. Jak twoja była choroby weneryczne na Erasmusie.
Już zwycięstwa czujesz smak, to zawsze był nasz plan.
Tylko zwycięstwo? A tu nie chodzi
No, niby to też jest tutaj fajne, co napisał Charlie, że jeśli nie przeszkadza ci, że ci nie było przed twoim urodzeniem, to nie powinno ci przeszkadzać, co jak ci się już nie będzie. Niby tak, tylko że właśnie, no, przed moim urodzeniem mnie nie było. Ale jak teraz jestem, to ja poznałem uczucie świadomości, wiem, jak to wszystko wygląda, funkcjonuje i teraz być tego pozbawionym, tego właśnie nie ogarniam. No to jest takie... Ach! Sprawdź PW na Discordzie. O, Mieszko, właśnie, Mieszko, bo... Dobra, okej, przepraszam, przepraszam cię, Mieszko, ogarnę się to na jutro, na spokojnie. Dobra. Okej, coveresna mamy my tutaj i... Kiedy Watfu? Co? Co? Jakie? A, chodzi ci o Wakfu chyba. Okej, no to Wakfu, no nie wiem, jak wygra w ankiecie na przykład, nie? Także... Dobra, okej. Oglądajmy.
o ducha rywalizacji i dobrą zabawę?
Nie.
A, okej. Musimy to wygrać, bo skończysz w rynsztoku, frajerze.
To, co ci odebrał ktoś, odzyskasz, jeśli chwat.
Zaraz, jeśli co?
Odzyskasz, jeśli chwat.
A, chwat. Jeśli będę chwat, to dowiem się, kto mi odebrał chęci do życia.
To, co ci odebrał ktoś,
<laughs>
O ty gnoju zasrany!
Im mniej wiesz, tym lepiej dla ciebie, bo ten sobie to będzie, nie ma czego się bać, a to chuj zreinkarnujesz jako dżownica. Kiedyś o tym gadałem z ojcem, to powiedział, że dla niego najbardziej logiczną rzeczą po śmierci jest właśnie reinkarnacja. I mogę w to też uwierzyć, też bym, jakbym miał do wyboru, co według ciebie dzieje się po śmierci, albo jest najbardziej logiczne, albo czego byś chciał, dałbym reinkarnację. Dla mnie to jest najbardziej logiczne, nie? Ale no, właśnie to jest to, że albo się dowiemy, co będzie, albo się nie dowiemy właśnie, co będzie po śmierci. To jest takie... Ajajajajaj. No dobra, no nie, ale dobra, nie, guys, koniec tematu. Filozofia z fuzjonkiem zakończona, oglądamy kreskówki, zarabiamy pieniądze, śmiejemy się z Pikachu, także no. No, let's go.
ty i ja.
Musimy ocalić! <laughs> Dobra, już kończę. Poznajemy Asha.
Tak, ja jestem Ash.
Siema.
Ash jest chłopcem mieszkającym w mieście
No tak, ja wiem, że mogę wybrać, w co wierzę, tylko po prostu to jest to, że nie wiem, co faktycznie jest prawdą, więc jakbym miał postawić wszystko, co mam, na to, co faktycznie może być prawdą, to bym już postawił reinkarnację mimo wszystko. No to wierzyć, a to, co faktycznie jest, to jest co innego, o to mi chodzi.
Alabastia.
A teraz, gdy skończyłem 10 lat, mogę dostać licencję Pokémon.
10 lat? Nie za szybko? Takie zwierzę to duża odpowiedzialność. Ja nie jestem w stanie utrzymać chomika przy życiu dłużej niż 2 tygodnie. A co dopiero zebrać 151 takich i upchać je w takim pokebolu. Kiedyś udało mi się 3.
Dziesięciolatki otrzymują pierwsze Pokemony od profesora Oak, eksperta
Profesora Oak.
A patrz tego
Ej, to może znowu będzie ten moment, że tu są twoje Pokeballs. Może to będzie, kurde.
cwaniak! Zrobił sobie monopol na Pokemony. A tak na serio to ktoś mi to może wyjaśnić? W całym tym świecie naprawdę istnieje tylko jeden gościu, u którego można je sobie załatwić?
Dobry wieczór wszystkim. Jutro wielki dzień dla nowych
No, nie do końca, Miedziu, bo to działa tak, że po prostu regiony. Regiony nie są jakieś ultra wyjebane, więc na region jest jeden profesor, potem jest drugi region, jest drugi profesor i tak to działa.
klas studentów Pokémon.
Co to za chore miejsce, gdzie taka władza spoczywa w rękach jednego człowieka?
Bauer dał boskie zdjęcie na meme? O mój Boże. Jestem ciekawy, po odcinku zobaczę.
Masz na myśli rzeczywistość?
Niniejszym oświadczam Pokemonom świata. Ja będę mistrzem Pokémon! Nim właśnie będę!
Aż jest 11, powinieneś już spać. Idź już do łóżka.
Któregokolwiek wybierzesz, ważne jest, aby zrozumieć jego charakter i
No dobrze, już idę.
Młody tak się podniecił całym wydarzeniem, że aż zaspał.
Och nie! Która to godzina?
Po co gnasz jest tu aż?
I pewnie trafią mu się jakieś ochłapy.
Niech chociaż jeden będzie dla mnie!
W końcu Gary przyjechał pierwszy.
Nie patrz na to fuzji. Dobra, nie, bo ja przez odcinek cały nie będę myślał o tym, co Bauer dał. Robię to teraz, whatever. Skipuję memy i po prostu patrz na to, co Bauer wysłał. O kurwa. <laughs> I opis, czekam, Pawełku. O mój.
O mój Boże. Ajajaj. O mój Boże. O, się przyprę to. O matko. Bauer, Bauer. O, kurwa. Piękne. Po prostu piękne. Dobra. Cofnę się tutaj, żeby mieć potem memy przygotowane. Oj, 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 dobra. Wracamy do Miedzia.
Dla ciebie pan, Gary! Okaż trochę szacunku.
Jesteście w tym samym wieku, nie wymądrzaj się, gówniorzu.
Ja mam Pokemona, a ty jeszcze nie. Mam również Pokeball.
Wal się na ryj, Gary. Kogoś tutaj chyba nie bili w dzieciństwie. Zwłaszcza, że jego dziadzio jest profesorem
Szkoda tylko, że...
W końcu
Szkoda tylko, że nie zdjął koszulki do tego zdjęcia. No właśnie <laughs> bardzo dobrze, że nie zdjął.
dobrze jest mieć dziadka, który też robi w tym interesie.
i zaklepał mu najlepszego Pokemona.
Dziękuję moim kibicom. Obiecuję wam, że zostanę mistrzem Pokemon.
Oj, to srogo się rozczarujesz, kolego.
Gdybyś zjawił się na czas, wiedziałbyś, że dostałem od profesora Oak najlepszego Pokemona.
No to jaki się trafi Ashowi w takim wypadku?
Czyżby już nie było żadnego Pokemona?
Pozostał jeszcze jeden, ale jest pewien problem z tym ostatnim.
Tak jest, ładna emotka szlaga.
Pikachu.
Ma na imię Pikachu.
Po czym wnioskujesz?
Pikachu.
<laughs>
Początki ich przyjaźni nie wyglądają za ciekawie.
Jak jasna cholera, kurwa, prąd mnie pierdolny.
Na myśli.
220V.
No ale miłość czasami boli, podobnie jak rozstanie matki z synem.
Kurde. Kurde, szkoda, że Miedziu nie dał tego momentu. Tu są twoje Pokeballs. Szkoda, szkoda.
Będę bardzo za tobą tęskniła.
Ale spokojnie, proszę się nie martwić, pan profesor już się panią odpowiednio zaopiekuje. Chcesz wiedzieć, dlaczego nazywają mnie profesor Dąb? Chodzi o penisa. Tak działa ten biznes, co nie?
Tak.
Najpierw wysyła dzieciaki na potencjalnie śmiertelne przygody, żeby potem pocieszać samotne mamuśki z jego okolicy. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Pierwsze spotkanie Pikachu z mieszkańcami Alabastii kończy
Czy zrobię chwilę przerwy, bo bym sobie skoczył do łazienki? Dobra. Dla ciebie oznacza. Dobra, nie ma problemu. Okej. Pogadajmy sobie o życiu w takim razie, co? Jak tam życie wam mija, guys? U mnie nawet dobrze. Dzisiaj jest wspaniały live, muszę przyznać. Wspaniały wieczorny live w sobotę. Wspaniale.
Też skorzystasz? Dobra, to zajebiście. Do dupy. Czemu to jest do dupy? No co ty, stary? Co się takiego dzieje, że jest do dupy? Dobrze, dobrze, nudny, za dużo przerw. <laughs> A, matura pojutrze. O, to trzeba się tutaj przygotować. Polecam ci czekolady się najeść. To troszeczkę lepiej pracuje mózg wtedy. U mnie dobrze. Mateusz Rolnik. Co sądzisz o życiu? Czy praktykujesz czasem? Tak, tak, jak najbardziej. Fajny raid day. Przewiało mi i napadało gradem na łeb, ale dwa shiny wpadły. Ja dzisiaj jak byłem w sklepie, to też kurwa cały przemokłem. Kurtka mi nasiąkła jak gąbka. Jak jutro będę chory, to będę bardzo, bardzo smutny. Życie to gówno. A to nie, no nieprawda, nieprawda. Dzisiaj byłem na Syrażnika Galaktyki. O, też będę szedł na Syrażników Galaktyki. Dobre na 25 funtów, ale tak, to już mówiłeś. Życie jest czadowe, tak jest. Wróciłem. Okej, wróciłem. A Ozynator też wrócił? Chyba jeszcze nie. Życie jest piękne. Tak jest, Avion. Życie to śpiew, życie to taniec. Czy wolisz ser, czy grzejniki? Ja przez cały tydzień nie zrobię nic produktywnego. A, jeszcze dzień się nie skończył, jakby nie patrzeć. Kiedy będzie DB? No właśnie, DB bym puścił niedługo. Może puszczę DB, zobaczymy, która jest 23. Nie, to jeszcze mamy czas. Świetny film, byłam wczoraj. Okej, bardzo fajnie. Ja muszę jechać 30 minut do Grudziądza na Strażników, bo w Kwidzynie mamy tylko jedno kino, <laughs> nie ma nic. Oj, ajajaj. Miałem w czwartek urodziny, to wszystkiego najlepszego, Truska, w takim razie. Czy film DB będzie? No raczej nie bardzo. Za dużo to trwa. Za mało czasu mamy na film. <clears throat> Tylko Mario Bros. Film przedpremierowo. Nie oglądałem. Dzięki, Fuzion, jesteś gość. O, wrócił. Super, dobra. Okej, no to Ikuzo.
Się wstrząsająco.
Nie zapominaj
No ja wiem, że jest zamówiony film DB, no ale no nie ma za bardzo czasu już na film DB.
zmieniać bieliznę koniecznie każdego dnia.
Oj, tam od razu każdego dnia, już nie przesadzaj. Albo dobra, te w sumie już mogę zmienić. Po wypraniu gaci ruszamy na polowanie. Pierwszy do złapania trafił im się Pidgey.
Pidgey, fruwający Pokémon, z fruwających Pokémonów najłagodniejszy i najłatwiejszy do schwytania.
Ale ogólnie powiedzcie mi tylko jedno, jeśli chodzi o Strażników Galaktyki. To może być spoiler dla mnie, dla niektórych, ale po prostu chcę to wiedzieć. Czy w Strażnikach Galaktyki Goku umiera, czy nie? Bo jestem bardzo ciekawy. Nie chcę, żeby Goku umarł w Strażnikach Galaktyki. Więc chcę wiedzieć po prostu, czy Goku umiera, czy nie. Tak? Kurwa. Ja pierdolę, to chujowo. Ach.
Rozumiem, jeśli nie chcesz mi pomóc, to nie pomagaj. Sam sobie poradzę i złapię go.
O, to nasza ulubiona zagadka w przerwie na reklamę. Który to będzie? Charmander!
<laughs>
Pikachu!
Nie!
<laughs>
W porządku.
Aż ma małego. Po prostu jest zimno, okej?
To już ostatnie chwile twojej wolności, Pidgey. Moja w tym głowa!
Głupi gołąb.
No dobrze, nie poszło po dobroci, czas na przemoc.
<laughs>
Teraz cię dostanę.
Czego oni uczą dzieci? Rzucać kamieniami w dzikie zwierzęta, o co chodzi?
A ciekawe, co to takiego?
Spearow ma okropne usposobienie.
Na szczęście spotkała go zasłużona kara za takie chamskie zachowanie.
No to skaczemy!
Podczas ucieczki poznajemy Misty.
Powiedział magik. <laughs>
A, kolejna niespełniona miłość z dzieciństwa. Ty tylko zaraz. Ash ma 10 lat, to ona...
Aj!
Tak rysujecie dziesięciolatki w tej Japonii? Schowaj pępek, młoda damo! Trochę przyzwoitości! Wrzucenie elektrycznego Pokemona do rzeki nie było dobrym pomysłem, więc trzeba mu zorganizować jakąś pomoc.
O, one wracają! Uciekajmy! Pożyczam go od ciebie!
A ten co, CJ z GTA? Pierwsza misja i już kradnie rower?
Tak zaczyna się ta wspaniała przygoda Asha i
Informuję o linku do CDA pod DB bez skipa, materiał został usunięty. F. Kurde. A znajdziemy inny, spokojnie.
Pikachu. Ich podróż pełna jest niespodzianek, wzruszeń i niesamowitych zdarzeń.
No, bardzo ciekawie się zaczyna. Prawie zadziobało nas na śmierć jakieś dzikie ptactwo, mało brakowało, żebyśmy się utopili w rzece, a na sam koniec piorun by go jeszcze
Kto według ciebie był lepszym Ashem? Hanna Kinder-Kiss czy Grzegorz Drojewski? Ten Grzegorz Drojewski to był ten, co w Diamencie i Perle pewnie był, tak? Ale no tak czy siak Hanna Kinder-Kiss według mnie była znacznie lepsza, bo pasuje to do tego, że w Japonii protagoniści mają właśnie damskie seiyuu, więc to red pasuje. No i to Asha też ten głos pasował imo, no.
usmażył.
Właśnie najlepiej zrobić, żeby właśnie dzieciaka podkładała, chłopaka, dzieciaka podkładała właśnie kobieta. To najlepiej wtedy działa imo.
A to dopiero odcinek pierwszy.
Razem z nimi znajdziemy się w wielu przedziwnych miejscach niesamowitego świata Pokemonów.
O ile przeżyjemy. W drugim odcinku pędzimy do szpitala, bo Pikachu nadal jest w nie najlepszym stanie.
Stop!
O!
Pokaż mi identyfikator i możesz iść.
Nie mam żadnego.
No mówi się trudno, pójdzie pan z
On nawet przeprosił w odcinku Widzę głosy, że zepsuł Asha na chwilę. Znaczy no, nie musi przepraszać za to mimo wszystko, no ale faktycznie ten głos, no jak go pierwszy raz słyszałem, to kurwa, co to jest? <laughs>
nami.
Tak oto kończą się przygody Asha Ketchupa z Alabamy.
Jak mogę uwierzyć, że nie ukradłeś tego Pokemona, zwłaszcza że nie masz identyfikatora?
A cóż to za sugestywne zbliżenie? Chcecie nam przez to powiedzieć, że będziemy mieli jeszcze do czynienia z tą dwójką z plakatu? Tak będziemy, w każdym kurde odcinku.
O, siema Marynatka, ja cię dawno nie widziałem.
List gończy.
Siema.
Jakie podobieństwo.
No, na tych zdjęciach jesteście bardzo podobni do siebie.
Na tym zdjęciu wyglądam okropnie.
Powinieneś być zadowolony, że fotograf uchwycił twój prawdziwy wygląd.
Dokładnie.
Przedstawienie tych postaci zrobili tak na poważnie? Myślałem, że oni zawsze byli takim elementem komediowym.
Tak to był...
W budowaniu grozy raczej nie pomogło im ciągłe powtarzanie tego samego
Gorzej to brzmi, jak już postać dorasta, jest dorosła, a dalej on dubbinguje kobietę, na przykład Naruto w Boruto. Albo Goku w Dragon Ballu. Ale to już wiecie, to już jest ten... Głosy protagonistów w Japonii, w animcach, takich jeszcze jak Naruto, Dragon Ball i tak dalej, to już jest klasyka, której nie wolno ruszać mimo wszystko, nie? Ale i powiem tak, te głosy są jeszcze okej, znaczy można się kłócić, że Goku to stare baby, pozdrawiam Marcina, ale <clears throat> chyba każdy się ze mną zgodzi, że głos Naruto w angielskim dubbingu to jest jeden z najgorszych głosów, jakie kiedykolwiek ktoś słyszał. Naprawdę. Angielski głos Naruto to jest tragedia.
tekstu, gdy postanawiają czynić zło.
By uchronić świat od dewastacji.
By zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji.
Miłości i prawdzie nie przyznać racji.
By gwiazdy
Widzę, że nie wszyscy wiedzą, jak to głos Naruto... Dobra, to wam puszczę. Naruto English Dub. Proszę. No, zobaczmy, może tutaj będzie. No tutaj to nie będzie, tutaj troszeczkę wcześniej chyba. O.
Let's do this, Octopops!
No nie, no guys, proszę.
Right. We'll fight as a two-man team with me taking the lead. Listen, Naruto, you just cover my back, agreed?
Against five-tailed beasts, you can't go in front when you can't undergo tailed beast transformation.
Octopops, you and Ado are both injured right now. There won't be any leading or following.
Nie, dla mnie ten głos jest beznadziejny, naprawdę. W ogóle mi się nie podoba, naprawdę. Co sądzę o polskiej wersji? Kumalski? <laughs> Też chujowy, no ale... To jest nasze polskie. Dobra, okej. Właśnie ta chrypka jest taka... To mnie najbardziej denerwuje. Łaku, łaku. O! Uczcimy pamięć pewnego pana, Ekhem Miłosz, a jak coś, wina demonów. Rozumiem, że chodzi o Miłosza, ale dzięki za stówę w każdym razie. Dryland. Dzięki bardzo. Bardzo dziękuję za stówę. To mi się podoba, to mi się podoba.
Sięgnąć, będziemy walczyć.
Pokemony. Oszczędzamy na scenariuszu od 90.
Zaraz, czy to jest skip?
Nie da, ale no dobra, to jest, no dobra, napisałeś teraz skip. Ech. Dobra, to antyskip w takim razie trzeba zrobić. Ech. Ale także teraz, tak w połowie skipa, naprawdę? Damn. No dobra. Dosłownie minutkę sobie poczekam. Poczekam sobie dosłownie minutkę. Tak, nie wiem, dawno nie było skipa. No tak w połowie skipa to jest takie kurwa, takie KGW trochę. Czy było coś poza Miedziem i Bugsem? Nie? Chyba nie. Chyba nie. No, nie było. Fuzjon kasy to kasa. Nie no, to wiadomo, że kasa to kasa, jak najbardziej. O, antyskiperom brakuje kasy, Kubusiowi brakuje kasy. O, Kubusiowi brakuje kasy, ty to ja Dragon Ballsy puszczam dzisiaj. Nie, bata. Hahaha. Żeś się kurde przyznał Kubuś przede mną teraz, że nie masz kasy. To ja już wiem, co puścić dzisiaj. <laughs> Kurde. Ach. Spoko, Ganeki ma. Gówno zrobi, gówno zrobi. Ja się Drylanda już nie boję. Coś mi ominęło fuzji. Jeśli przyszedłeś dopiero teraz, to cię ominęło bardzo, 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 bardzo dużo. Bardzo, bardzo, bardzo dużo cię ominęło. Zwłaszcza początek live'a był niesamowity. No dobra, okej guys, to w takim razie, skoro Miłostwór daje antyskipa z koła, no ale antyskip z koła nie działa już na takich kwotach, ja to już mówiłem milion razy. Nie możesz użyć antyskipa z koła, bo to działa do 100. To działa do 100. Jak byłem Dragon Ball, to czy pójdziesz jakąś inną serię niż Super? Zobaczymy. Dobra, guys, minutka według mnie minęła, no to chuj w takim razie, niech będzie.